Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
100 dni, 100 konkretów, do których przystąpimy dzień po wygranych wyborach.
Zapraszam każdego kandydata na rozmowę. Jeżeli któryś kandydat mnie przekona, dlaczego nie chce podpisać jednego z tych punktów i te argumenty będą przekonujące, no przecież nie będę się upierał.
Mój konkurent Karol Nawrocki powiedział, że podpisze deklarację, którą Sławomir Mentzen przygotował. Ja nie wiem, co oni w PiSie mają z tym podpisywaniem szybko i w ciemno.
Walka o głosy cały czas trwa, ale koledzy Tuska robią wszystko, aby Rafał Trzaskowski ich nie dostał. Po tym jak Sławomir Mentzen podyktował swoje zasady gry w kontekście przysłowiowego przejęcia jego elektoratu, pozostali kandydaci starają się go zdobyć. Jednak są i tacy, którzy ewidentnie nie dążą do tego samego celu i nie zdziwię was, gdy powiem, że są to politycy od Tuska. Ja to mam wrażenie, że oni chyba sami boją się wygrać te wybory, albo naprawdę są aż tak odklejeni i mają ludzi za totalnych idiotów. Poszło oczywiście o obietnice, w których bez wątpienia są wyśmienici. Jesteście ciekawi, co się wydarzyło? W takim razie zostańcie ze mną. Jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę, inaczej Kołodziejczak wjedzie wam traktorem na chatę. Zanim zaczniemy, to zostawcie w komentarzu jakąś wiadomość dla Donalda Tuska. Gotowi? 3, 2, 1 i lecimy z tematem. Żeby przejść do tego, o czym głównie będziemy dzisiaj rozmawiać, należy nakreślić genezę całego wydarzenia, która sprowadza się do byłego już kandydata na urząd prezydenta Sławomira Mentzena. Poseł Konfederacji na konferencji prasowej przedstawił swoje warunki, które mają pomóc mu w określeniu, komu ostatecznie przekaże swoje poparcie, a komu nie, a raczej bardziej podkreślił to, że to jego wyborcy podejmą decyzję, a on co najwyżej może w niej pomóc.
Moja propozycja, żeby zaprosić moich dwóch kontrkandydatów, którzy znaleźli się w drugiej turze, do rozmowy na moim kanale na YouTubie. Moi wyborcy w sporej mierze wiedzę o świecie czerpią właśnie z mediów społecznościowych, nie z telewizji, więc ta rozmowa na YouTubie sprawi, że będziemy w stanie dotrzeć do moich wyborców i moi dwaj kontrkandydaci będą mieli możliwość zaprezentowania się nim, będą mieli możliwość powiedzenia, co tak naprawdę myślą na ważne tematy. Niestety debata publiczna wygląda tak, że nie da się mówić tam o wszystkim. Jest wiele tematów, które w ogóle nie miały miejsca w tej kampanii, na przykład jak prawo do posiadania broni. Te tematy praktycznie nie istniały, kandydaci nie byli o nie pytani, więc zamierzam tą lukę uzupełnić. Podczas tej rozmowy u mnie na YouTubie, oczywiście, jeżeli obaj kontrkandydaci się zgodzą, zamierzam też dać im deklarację do podpisu, deklarację z tematami bardzo ważnymi dla moich wyborców i mam wielką nadzieję, że oni tą deklarację podpiszą.
Oczywiście oba sztaby nie pozostały obojętne i dały odpowiedź, która wykazuje ich chęć uczestniczenia w takiej inicjatywie. Jak widać, chęć wygrania jest w stanie zmusić człowieka do wszystkiego I kandydaci nagle starają się pokazać, że są w stanie przekonać wyborców Konfederacji do głosowania na nich. Karol Nawrocki bardzo szybko odpowiedział na X-ie, a Rafał Trzaskowski zaszczycił nas materiałem filmowym, w którym zadeklarował, że weźmie udział w rozmowie z Sławomirem Mentzenem.
Więc jeżeli chcecie spróbować przekonać moich wyborców do oddania głosu właśnie na was, to was obydwu zapraszam na rozmowę na mój kanał na YouTubie.
Tak, panie Sławomirze, przyjdę, porozmawiamy. Mój konkurent Karol Nawrocki powiedział, że podpisze deklarację, którą Sławomir Mentzen przygotował. Ja nie wiem, co oni w PiSie mają z tym podpisywaniem szybko i w ciemno. Już jednego takiego prezydenta mamy. W wielu rzeczach możemy się zgodzić. W kilku na pewno się nie zgodzimy, ale otwarta debata to jest dokładnie to, czego potrzebujemy.
Wydaje się, że jest to dobry ruch ze strony posła Konfederacji, za co chwalą go też jego wyborcy. Tym jednym ruchem sprawił, że to de facto on wybiera nowego prezydenta. Zdecydowanie Nawrocki i Trzaskowski będą bardzo zabiegać o ten elektorat, ponieważ to on ostatecznie może zdecydować o finalnym wyniku 1 czerwca. Sławomir Mentzen w czasie swojej kampanii wyborczej w dość wymowny sposób krytykował obu kandydatów. Oczywiście od samego początku ataki szły w stronę Rafała Trzaskowskiego, co sprawiało wrażenie, że potencjalnie w drugiej turze Sławomir Mentzen mógłby poprzeć Karola Nawrockiego. Jednak wszystko zmieniła słynna już afera mieszkaniowa, która spowodowała, że w ogniu krytyki Sławomira Mentzena był też Karol Nawrocki, przez co poparcie już nie było pewne. Teraz wydaje się, że zachowanie posła Konfederacji jest rozsądne, dając szansę obu kandydatom, aby to oni poszli do miejsca, w którym są obecni jego wyborcy. Pierwsza rozmowa z Karolem Nawrockim przewidziana jest na czwartek, a z Rafałem Trzaskowskim na sobotę. Osobiście bardzo ciekawi mnie, jak pójdzie rozmowa w sobotę. Nie mam bladego pojęcia, jak Rafał Trzaskowski chce do siebie przekonać wyborców Mentzena. Przez swoje ciągłe zmiany poglądów nie jest on już aż tak wiarygodny i większość ludzi zwyczajnie mu nie uwierzy. Sławomir Mentzen postawił na stół mocną kartę, czyli 8 ustaleń, które według niego powinien podpisać kandydat, który chce otrzymać jego poparcie. Warto też zaznaczyć, że jest on otwarty na negocjacje w kontekście tych postulatów i potencjalnego zrezygnowania z nich.
Łukasz Jankowski, Radio Wnet. Pytanie to jest o tą deklarację, o te 8 punktów. One są negocjowalne czy nienegocjowalne? Czy jest pan gotowy na jakieś ustępstwa? Ten wykreślę, ten zmienię?
Zapraszam każdego kandydata na rozmowę. Jeżeli któryś kandydat mnie przekona, dlaczego nie chce podpisać jednego z tych punktów i te argumenty będą przekonujące, no przecież nie będę się upierał. Natomiast nie bardzo wiem, który z tych punktów nie zasługuje na podpis.
Być może pana ktoś zaskoczy.
Ale może mnie coś zaskoczy, niczego nie wykluczam.
Jeszcze pytanie o Rafała Trzaskowskiego. Gdyby pana przekonał, jest taka szansa, że pan go poprze, że uwierzy pan w słowa Rafała Trzaskowskiego, że zmienił swoje zdanie.
Powiedziałem, że niczego nie wykluczam, wszystkie karty są na stole.
Zdecydowanie najbliższy tydzień przyniesie nam wiele wrażeń. Pytanie tylko, jak w rozmowie z Mentzenem poradzą sobie kandydaci na urząd prezydenta i na ile będą w stanie się zgodzić.
Oczywiście po tym, jak wszystko zostało ustalone, zaczęły się rozmowy na temat, jak zareaguje na to sztab Trzaskowskiego i cała Koalicja Obywatelska. Karol Nawrocki od początku tej kampanii prezentował poglądy podobne do Mentzena, podczas kiedy Trzaskowski i Hołownia zdawali się go ciągle atakować. Wystarczy powiedzieć, że podczas rozmowy u Agnieszki Gozdyry jeden z polityków koalicji pokazał wprost, jakie podejście do tych deklaracji będzie miała koalicja rządząca.
Bardzo proszę, podsuwam panu.
Nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham? <laughs> O, nie wierzę.
To taki żarcik.
Oni dosłownie sami śmieją się z naiwności ludzi, którzy na nich głosują i już nawet nie robią tego w politycznych kuluarach, a na wizji. Przecież to jest skandaliczne zachowanie. To już podsumowuje w idealnym sposób to, jak Rafał Trzaskowski potencjalnie wywiąże się z obietnic, jakie złoży tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć elektorat Mentzena. Bo to też dużo świadczy o retoryce, jaką przyjęła koalicja, skoro szeregowy poseł w czasie rozmowy w telewizji jest w stanie żartować sobie z takich rzeczy, nie czując w zasadzie żadnych konsekwencji z tego, co powiedział, bo tak działa partia, w której się znajduje. I podchodząc do tej sprawy obiektywnie, jest to po prostu naplucie wyborcom w twarz i potwierdzenie tego, że ich zdanie się nie liczy, a sama koalicja gra na ich emocjach i na fakcie, że ludzie wierzą we wszystkie obietnice, które i tak nie zostaną spełnione. Ja wiem, że często ludzie się śmieją z kampanii Rafała Trzaskowskiego, porównując ją do Bronisława Komorowskiego, ale to nie są już żarty. To, co oglądamy, to dosłownie Komor 2.0. Przecież dokładnie przez taką samą pogardę i elityzm względem wyborców Platforma straciła władzę ostatnim razem. Jak widać, od tego czasu niczego się nie nauczyli. Jedyne, z czym się kojarzą, to z totalną bezpłciowością, brakiem kręgosłupa i kłamstwem. Tym jednym sposobem pan poseł Witek pokazał, jakie jest podejście sztabu Trzaskowskiego do tych wyborów. On podpisze dosłownie wszystko, powie, że zgadza się z Mentzenem i jego wyborcami w sprawie tych postulatów, no może teatralnie z jednym się nie zgodzi, by nie stracić głosów lewicy, i tak nie będzie to miało żadnego znaczenia, bo zaraz po wyborach wypnie się na wszystkich i będzie realizował własną agendę. Zresztą tak jak zawsze. Na tym właśnie polega polityka w rozumieniu Donalda Tuska i jego zastępców. Na kolejnych obietnicach bez pokrycia, najpierw 100 obietnic, potem deregulacja, a teraz repolonizacja. I co? I gówno, moi kochani, tyle właśnie dostaniecie na koniec. Jeden wielki środkowy palec pokazany wam prosto w twarz przez Donalda Tuska.
100 dni, 100 konkretów, do których przystąpimy dzień po wygranych wyborach. Od dzisiaj ostatnia prosta i nadzieja musi być w was i będzie w was i wygramy! Polki i Polacy wynajęli was, mnie, do wygrania, dla nich.
Najbliższe dni zdecydowanie będą interesujące i przyniosą nam wiele wrażeń. Teraz z pewnością każdy zastanawia się, jak sztaby przygotowują swoich kandydatów na rozmowę z Sławomirem Mentzenem, tak żeby wyjść z niej z twarzą. Nam jak na razie pozostaje tylko czekać na to, jak dalej potoczą się sprawy. A co wy o tym uważacie? Kto ma szansę na to, aby dostać poparcie od Sławomira Mentzena? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo inaczej Tusk was dopadnie. Jesteście na kanale A to Ciekawe. Siema!